Znamy karnawał w Rio de Janeiro, znamy karnawał w Wenecji, natomiast niewiele mówi się o karnawale, o tradycjach związanych z tym okresem na Kaszubach. Jedną z ważniejszych i ciekawszych były bowiem zapusty. Tym terminem określano ostatni weekend karnawału, w zasadzie od tłustego czwartku aż do Środy Popielcowej. Czas szczególny i wyjątkowy. W tym okresie bowiem powstrzymywano się w domu przed niezbędnymi pracami, a spędzano go na zabawie, na spotkaniach, na rozmowach. Mężczyźni w tym czasie odpoczywali i zaglądali po gorzałeczkę albo po achtelek piwa. Natomiast gospodynie musiały zadbać o to, aby w czasie tych zabaw było co zjeść. Spotykano się w domach u gospodarzy, a czasami na salach wiejskich. Tutaj w Płotowie jedną z takich tradycji były wspólne spotkania w domu Styprekowskich, Werów albo Gliszczyńskich. Na tych spotkaniach bawiono się, tańcowano, jak mówiono, tańcowano do siódmych potów. Każda z gospodyń musiała odtańczyć wywijasa podobnego do polki albo tak zwanego drobnego, którym określano oberka. Ta zabawa, tańce miały dwojakie znaczenie. Po pierwsze, ludzie mieli wybawić się, wyszaleć przed nadchodzącym Wielkim Postem, a po drugie, im zabawa była bardziej przednia, tym plony miały być obfitsze danego roku. Między innymi plony lnu. Stąd też bardzo często przy tych zabawach śpiewano krótkie frantówki, piosenki mówiące właśnie o zbiorze lnu, o urodzaju, o tym, jaki będzie on długi, piękny i jakie piękne białe sukna z niego powstaną. Tak jak mówiłam wcześniej, panowie w tym czasie raczej odpo- odpoczywali, a panie oprócz tego, że się bawiły, musiały też zadbać o to, aby nie było głodno. Bardzo często pieczono proste i tłuste potrawy, które również miały zapewnić siły witalne na nadchodzący Wielki Post. Z racji, że kuchnia kaszubska nie była jakaś wykwintna, wymyślna, to też sięgano po proste przepisy. I w ten sposób przygotowywano z mąki pszennej tego rodzaju pączki zwane pampuchami albo z mąki żytniej purcle, często nazywane też tutaj w Płotowie pumlami.
Dlaczego mąka pszenna i mąka żytnia? Otóż mąka pszenna była trudniej dostępna na tych terenach, gdyż ubogie gleby, trudno było na nich wyhodować pszenicę. Mąka żytnia była bardziej dostępna. Bardzo często tego rodzaju wypieki z ciasta mącznego i drożdży przyrządzano z resztek ciasta chlebowego. Nikt nie narzekał na jakość, na twardość. Każdy się cieszył, że jest coś tłustego, pożywnego, dodatkowo posypywano to cukrem. Oprócz pampuchów, purcli, puczków pieczono również placki ziemniaczane, również na smalcu, oleju, tłuste, a także tak zwane na Kaszubach ruchanki, czyli placki z żytniej mąki i drożdży. Najedzenie się do syta miało zagwarantować pomyślność, a także pomóc wytrwać post. Dzisiaj te zwyczaje na Kaszubach może nie są aż tak bardzo kultywowane, ale w tym okresie zapustowym, czyli w tym ostatnim weekendzie karnawału, nie brakuje przyrządzania właśnie takich wypieków, ani też nie brakuje wspólnego spotykania się i biesiadowania.